Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie i dzisiaj na szybko. W tym momencie wyświetlają wam się zwycięzcy giveawaya z poprzedniego materiału na dwa razy trzynaście i pół tysięcy fałdolców i jak coś dwieście złotych z poprzedniego materiału, który udało mi się wygrać u Yoshiego, jest do wygrania na Instagramie, także zapraszam serdecznie. A jeżeli ktoś z was chciałby również w tym materiale wygrać ode mnie prezencik i miejsce w liście znajomych, jedyne co musicie zrobić, to standardowo zostawić łapkę w górę pod materiałem, subskrypcję na kanale oraz musicie napisać w komentarzu, z jakim nickiem z gry używacie kodu D E X E, który, przypominam, resetuje się co dwa tygodnie, także pamiętajcie, żeby ten kodzik zawsze mieć wpisany przed każdym zakupem. Będę naprawdę mega, mega wdzięczny. I tak jak, moi drodzy, mogliście ostatnio zauważyć, ostatnio na moim kanale jest dosyć dużo Creative Mode'a i dzieje się to tak dlatego, ponieważ totalnie nie chce mi się grać w Battle Royale, a nie ukrywam, że spodobało mi się przechodzenie tych deathrunów, dlatego dzisiaj przejdziemy sobie nie setny level, nie stulevelowy deathrun, tylko pięć tysięcy leveli. Naprawdę, nie mam pojęcia, jak to ma wyglądać. Widziałem, że na amerykańskim YouTube jest to bardzo popularne, ale jedyne co zrobiłem, to po prostu wszedłem, skopiowałem kod i wchodzimy. Zobaczymy, czy to nie jest jakiś bait po prostu. Wydaje mi się, że to musi być bait, nie starczy pamięci na sto procent. Dobra, rozpoczynamy grę e, i chciałem jeszcze wam, was poinformować, że dla tych, którzy nie lubią Creative'a i lubią zwykłe Battle Royale, to generalnie dzisiaj o godzinie dziewiętnastej będzie turniej streamerów. Okej, dobra, czyli sto leveli, czy to jest bait, czy to jest pięćdziesięciolevelowy deathrun, który... <laughs> który, no dokładnie, to jest sto leveli, no come on. No dobra, zostałem zbejtowany. Mogłem to sprawdzić przed rozpoczęciem nagrywania, ale stwierdziłem, że nie ma sensu. Okej, pierwsza śmierć, wspaniale. E, no moi drodzy, także tak jak mówiłem, dzisiaj o godzinie dziewiętnastej jest turniej streamerów. Niestety streama raczej nie odpalę, ponieważ mam bana na tym koncie, ale to wszyscy wiedzą. Okej, moi drodzy, level sześć. Level sześćset, pozdrawiam serdecznie, jestem totalnym kozakiem, siedemset. Okej, zginęło mi się. Generalnie ten deathrun wydaje się prosty, ale problem jest taki, że jak mamy level osiemset i na przykład spadniemy sobie w dół, to mogę od razu spaść z levela osiemset na level setny i wtedy jest słabo. Okej, tutaj musimy użyć papryczki chili, żeby wykonać dwa skoki. Cyk, cyk, łatwo. Papryczka weź, spadnij już, dobra. Kozacko, to generalnie te speedruny, tysiąc dwusetny level, pozdrawiam serdecznie. Nie no, takie pięć tysięcy leveli to ja mogę przechodzić, to jest spoko, tysiąc trzysta. Sorka, że przerywam oglądanie materiału, ale chciałem tylko na szybko przypomnieć, że jeżeli ktoś z was nie gra jeszcze w Fortnite'a, to w pierwszej linii opisu macie link do pobrania go i jeżeli zrobicie konto z mojego linku, który jest w opisie, ja dostaję za to dwa euro, które potem w całości przeznaczam na konkursy dla was. Także jeżeli ktoś z was jest nowy, albo chciałby zrobić sobie jakiegoś smurfa, albo mnie wesprzeć, to zachęcam bardzo gorąco. Całe pieniądze, które zarobię z tej akcji, idą do was. Także no, ja już nie gadam i życzę wam miłego oglądania. Patrzcie na to, najbardziej skillowe sto leveli w moim życiu. Nikt szybciej nie przeszedł nigdy w życiu. <laughs> Ej, nie, naprawdę. Ej, spoko sprawa, bo ten trochę chyba nie jest jakiś mega trudny, aczkolwiek no nie podoba mi się ten bait. Ten bait jest średni. Dałem się zbaitować, no ale jak już go gramy, no to oczywiście przejdziemy. E, Okej, tutaj musimy make sure, okej, musimy najpierw zjumpować, czyli cyk, Okej, tysiąc osiemset. No generalnie jak ten deathrun ma pięćdziesiąt leveli, znaczy pięć tysięcy leveli oczywiście, no to wydaje mi się, że możemy go przejść w miarę krótkim czasie, bo nie wydaje się, że jakoś mega trudno. Okej, tysiąc dziewięćset, zbliżamy się do levela dwa tysiące, pog. Okej, okay, mamy dwutysięczny level. Nie no, słuchajcie, biję rekordy po prostu w przechodzeniu tego deathruna. Jeszcze to jest bardzo proste, zobaczcie, że... Okej, udało mi się. dwa tysiące dwieście. O Jezu! Zbejtowałem tego trapa niechcący. W sensie chciałem się zatrzymać, coś powiedzieć i okazało się, że tu był trap. Okej, dwa tysiące trzysta. Nie! Nie! Zgin, nie! Błagam, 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 nie jest. Cofnij mnie, cofnij mnie, cofnij mnie, proszę! Jezu, no i świetnie. No i właśnie o tym mówiłem, moi drodzy, że w tym materiale będziemy sobie przechodzić pięć tysięcy razy pięć, pięciotysięczny levelowy deathrun. No tak jak mówiłem, to jest mega, mega unlucky, bo trzeba to robić na nowo. Także zobaczymy. Generalnie jest to ok patent. Wydaje mi się, że jak będę robił swoją mapkę, ponieważ też jestem w trakcie przygotowywania się do robienia mojego własnego deathruna, jeszcze nie wiem na ile poziomów, ale będzie robiony, to też wydaje mi się, że będzie robiony na takiej spirali, ponieważ wiecie, można wtedy strollować kogoś. Na przykład jak ktoś przychodzi tą mapkę, zobaczcie, niestety musimy nadrabiać no ponad dwa tysiące leveli, jest to bardzo, bardzo słaba sprawa, ale na spokojnie ponownie przechodzimy, cyk. To jest w miarę proste, dobra, to też jest bardzo proste, cyk. Spacja. Okej, spróbujemy teraz YOLO zrobić. Mam nadzieję, że nie wpadnę w żaden checkpoint, bo mamy lody na sobie. Na luzaku level tysiąc dziewięćset, wracamy powoli do naszej starej formy. Pyk. I teraz dwa skoki tutaj, tutaj, no kurde, tu trzeba uważać. Okej, moi drodzy, tym razem tutaj. Znowu zbejtujemy sobie tego trapa niechcący. Jezu, nie umiem tego bejtować. Oj, widzicie? To było bejtowane totalnie losowo wtedy. Ja nie potrafię bejtować, jak drzwi są obok. No nie wiem, jestem po prostu dzbanem. Ja teraz mogę sobie przejść i być nieśmiertelny, bo tak to się... Nie, błagam, nie! Jezu, błagam, nie zalicz mi do checkpointa drugi raz w tym samym miejscu. Come on! Okej, moi drodzy, udało mi się przejść. Wracamy do levela dwa tysiące trzysta. Lecimy. dwa tysiące czterysta, jesteśmy już prawie na połowie tego deathruna. To był kurde ciężki level. Chyba najcięższy level na tym, na tym całym deathrunie. Okej. Połowa za nami, teraz tak. Tu trzeba przeskoczyć. Easy, dwa tysiące sześćset. Nie, pa, nie, błagam, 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 okej. Nie wleciałem, byleby nie wlecieć na checkpointa, bo jak wlecimy na checkpointa, to po nas. I lewy kliknąć. Ała, zbagowało mnie, okej, jestem, dwa tysiące siedemset. Teraz impuls do dwa tysiące osiem. Mam dwa, ej. Ej, jakby tak oszukać. Mogę oszukać to niby, czekajcie, spróbujmy. Nie, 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 nie. Jezu święty, boję się z tego, czekajcie, spróbujemy to oszukać.
Jezu, da się! Da się oszukać. Ała, <laughs> no niestety. Da się to oszukać. Okej, spróbujemy jeszcze raz. Zobaczymy, ile leveli oszukamy. No to generalnie będzie świetna sprawa, jeżeli znajdę w tym momencie cheata na... Okej, i teraz w lewo. Jestem na trzy tysiące trzysta, a byłem na dwa tysiące siedemset, czyli sześćset leveli cheat. Pozdrawiam serdecznie, jestem omnibusem tej gierki, dobra. Okej, tutaj trzeba wykonać skok. Okej, udało się. dwa, trzy tysiące dwieście, tym razem ponowny skok. Okej, trzy ty-, aha, ja się cofam. No jestem debilem w takim razie. Nie, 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 checkpoint, nie, checkpoint, dziękuję. E, dobra, moi drodzy, może lepiej nie oszukiwać, bo wychodzi na to, że wtedy ktoś pomyli drogę i będzie leciał w tył. Ale okej, jesteśmy na trzy tysiące, trzy tysiące sto, no więc tu straciłem tyle czasu i zajęłoby mi dotarcie tutaj, powinienem bieg-, powinienem, o nie, nie, błagam. Może odrodzę, co? No ja się może odrodzę, nie będę, nie będę kusił losu, zaraz padnę na kolejny checkpoint. Kurde, powiem wam, że ten deathrun wymaga ode mnie myślenia, a biorąc pod uwagę, że jestem dzbanem i nie, nie umiem myśleć, no to może być ciężko. Okej, tutaj easy, tym razem mniejsza. Okej, okej, pozdrawiam serdecznie i teraz wchodzimy na level trzy tysiące czterysta. Dobra, make sure to take two, okej, czyli musimy dwa razy to wziąć, siema. Nie! Już myślałem, że spadnę. Okej, bierzemy tak i teraz cyk. Cyk, nie! Nie! Chyba na to nie wszedłem, powiedzcie mi, że na to nie wszedłem. Proszę, powiedzcie mi, że na to nie wszedłem. Błagam. Proszę. Jest! Tak? Tak, jestem. Okej. Tu miałem wziąć dwie te shadow bomby, ale straciłem, więc idziemy bez. A, no nie pójdziemy bez niestety, musimy się cofnąć. Kurczaki. E, nie chcę być niemiły, ale to jest kolejny cheat, ponieważ w zasadzie możemy ten deathrun przejść tymi shadow bombami, ale tu już nie będziemy cheatować, zobaczcie, widzicie? Bo generalnie... Nie, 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 nie. Ja chcę iść tutaj. Tutaj powinienem skończyć, także tutaj skończmy. Zobaczcie, mogłem znowu cheatować o czterysta leveli. No tutaj niestety kolega nie pomyślał, że shadow bomby na zamknięty deathrun i zamkniętą mapkę to nie jest zbytnio dobry pomysł. Okej, idziemy teraz tutaj. Cyk, trzy tysiące siedemset. O Jezu, to będzie ciężkie, czyli musimy zrobić skok. I w tym momencie... Okej, no nie wiem, nie umiem tego zrobić. Co jest? Musimy zrobić skok. Dobra, to jest zbagowane jakoś. Okej, moi drodzy, coś chyba mi tutaj nie pykło za bar. No nie wiem, przecież tego się nie da przejść! Halo! Dobra, moi drodzy, jestem dzbanem. Pięć razy zginąłem na tym levelu, a wystarczy zrobić coś takiego. Teraz tak, tak. Okej, pozdrawiam. trzy tysiące osiemset. Czyli jeszcze tylko tysiąc dwieście leveli, czyli jakieś dwanaście. Okej, cyk, cyk. Teraz cyk, tutaj małe, trzy tysiące dziewięćset. Okej, czy to jest jakiś trap? Tutaj jesteśmy w jakimś tunelu potężnym. Okej, tu mamy trapa.
Okej, easy. I level cztery tysiące. Okej, cztery tysiące sto. I teraz cyk, cyk. Jest, udało się. Okej, typek tam kazał trzymać W cały czas. cztery tysiące dwieście. Dobrze, spadnę przez przypadek, ale nie. cztery tysiące trzysta. A tutaj nam już coś wali w ogóle w tej grze. Okej, teraz trzeba tutaj tak... Nie, nie, nie. Okej, myślałem, że walnę się. Dobra, cztery tysiące pięćset. Zbliżamy się, moi drodzy, powoli do końca. No powiem wam, że to było najcięższe pięć tysięcy leveli w moim życiu. cztery tysiące siedemset. cztery tysiące osiemset. I zostały nam, moi drodzy, dwa ostatnie levele. I teraz tak, tutaj trzeba... Cyk i cyk, okej. cztery tysiące dziewięćset i mamy, moi drodzy, level pięć tysięcy! No, jestem debilem. pięć tysięcy! O! pięć tysięcy! Pozdrawiam serdecznie. Fajerwerki strzelają, tutaj statua. Tutaj moja morda powinna być na tej statule. To będzie taki pies. Także okej, moi drodzy, w tym materiale to by było na tyle. Jeżeli macie również jakieś ciekawe deathrany, jakieś fajne mapki, podsyłajcie je w opisie. Piszcie na dole również, z jakim nickiem z gry używacie kodu NEXE. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego materiału. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się. To był pięciotysięczny levelowy deathrun. Pa, pa!